Umyłam wczoraj włosów, robimy sobie jakąś <laughs> clean fryzurkę. Hop. Dołeczek. Mhm. Psiu. Ależ to będzie clean fryzurka. Hops.
Tak się skupiam, że nic tutaj nie mówię, ale za to zgadnę, jaka piosenka chodzi ci po głowie. Wręczę ci mandacik.
Dobra, jest tak. Teraz coś zrobimy z tym. Przedzielam sobie na dwie części. Cały czas te karetki jeżdżą, jak tylko zacznę nagrywać, serio. Możemy zrobić coś takiego. Kurde. O, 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 o. Dobrze mi idzie. I zawiązać chyba tak. Dobra, nie patrzę, co tam się dzieje z tyłu, zrobię jeszcze to i zobaczymy. Kurde. Dobra, zostawię tak. Ej, ale ładne. Dobra. Hops. Hops. Mm. <gasps> Strzeliło. Okej. Zobaczmy, jak wygląda to z tyłu. O, dzień dobry, ty tutaj? <laughs> Ej, szczerze nie spodziewałam się, jak dobrze to wygląda. Właśnie poszłam do łazienki zobaczyć i naprawdę jestem w szoku. Jeszcze tutaj sobie trochę dodamy tego glue. I stwierdziłam, że do takiej fryzury to pasują inne kolczyki, takie większe, więc sobie jeszcze szybko ubierzemy. Jest git.